Siema widzowie, z tej strony Minemisiu i to jest kolejny odcinek z Craft M C z walk w dziurze. Bardzo wam się podoba ta seria, więc nagrywam więcej. I przed chwilą jakiś, jak typy się walili mm, i ktoś, to jakiś netherite wyrzucił z, za koksa, więc mam trochę naszykowanych sikierek. Dzisiaj będzie też Caterfish, ale dołączy później. Na innym niku po prostu, bo ma nowy kanał, wbijajcie. Gorzki.
Jak coś, nie wchodzę na nowym niku.
A na jakim?
Na młody Caterfish.
A. No to wbije nam na kater, kater, na katerze. Dobra, lecimy. O, ten typ mnie tyle razy dzisiaj już zabił. A ten to nie wspomnę, a ten... O. Mm. Nie no, nagle przychodzi cały set żela... jakiś żelak w całej żelaznej ci. Wszystko nagle robi. No. Ale ja nie opłaca się brać żelaznych seta, bo wtedy leci na ciebie czterdzieści osiem typów. Ale to jak zawsze codziennie walka. Dobra, więcej sikier. Co? W ogóle jak jeszcze brakuje nam jedna obserwacja, yy, jeden, jedna subskrypcja, żebyśmy żeby, żebyśmy wam pokazali kanał na, dis, na Discordzie. I będziecie mogli wbijać i będziecie mogli z nami zaczynać. Będziemy, będzie, be, jak będą, będziecie mogli, może mogli z nami gadać. Nie no, będziecie mogli. Dobra, zabijamy. Dobra, sto pięćdziesiąt siedem sikierek. E, trzeba iść w moje ulubione miejsce. Musimy poczekać, jak z tym uciekniemy. R T P, szybko. Udało nam się zebrać taki duży lód.
Dobra, idziemy na spawna odłożyć te itemy. A, vipa tam tylko. Dobra, idziemy jeszcze na mojego homa odłożyć, więc będzie większy lód. Oczywiście do bicia się z innymi. Dobra, odłożę to na... Będzie na inne odcinki, ale tylko sikiery. Do, nie no, dużo było sikier. Dobra. Ogólnie tutaj rzeczy będą do bicia. Takie to się tam... Dobra, wrzucę tu. Aż prawie cała duża skrzynia i połowa ender chesta. dwanaście sikierek. Nie trzynaście, bo stąd. Dobra, mogłem nas... Dobra, już wezmę stąd jedzonko. Może nie cały stack? Eee, młody Caterfish już będzie za niedługo z nami. Dobra, myślę, że V I P sobie poradzi tam z typami. Mamy oczywiście E V I P-a. E, dwie nawet chyba tam już E V I P-a. Dobra, ten typ dostał. Potrzebujemy tarczę, więc dzięki typie za tarczę. O nie. Jak typ mnie zabije z kilofa, to to będzie taki cringe by był. Nie no, jakiś typ do mnie podlatuje, ale mamy dużo lutu nawet do bicia się dzisiaj. Dzisiaj trochę się zaopatrzyłem. O kurde. No chodź, typ. Nie no, typ jest w miarę o-, dobra, nad trochę lekko ogarnia, ale przyda nam się taki duży sikierek właśnie jak przed chwilą, jak zdobyliśmy, bo tam zabiliśmy typa, który nas cały czas zabijał. Zabijał mnie chyba tam dziesięć, no przez to każdy mnie łatwiej może zabić. No, wykrakałem. Ale mam jeszcze dużo sikierek. Jeszcze jak nam zabraknie, to pójdziemy tam na homa. Do bazy.
Od razu jak wbijecie pięć e, s-, e, subów, to od razu, od razu w, w, automatycznie robię filmik z, ser-, z serwerem na Discordzie i będą, gdzie będą jeszcze różne role. Jeszcze musimy trochę y, z młodym Caterfishem podpracować, ale już za jakoś nie wiadomo kiedy wbijecie, musimy się spieszyć, więc pewnie od razu po odcinku będziemy, zabierzemy się za robienie. Wy w tym czasie możecie zostawić łapkę w górę i subika. Będzie mi bardzo miło, bo to pokazuje, że e, lubicie nasz kanał, że wspieracie nas. O ty! E, Duolo? Nie, Jakub też. Jakuba nie lubimy bardzo. Tego Stevera. Później pokażę wam, jakie na przykład całego diaksowego seta. Ostatnio mi się e, na przykład na oso- e, tam trzy odcinki temu, czy tam dwa, trzy odcinki, te, dwa odcinki, w drugim odcinku z tej serii mieliśmy, dostaliśmy całego seta E V I P od jakiegoś Netherite'a. O, go nie lubię. O, dobrze, to zginął. Wjeżdżasz tam. O, Jakubos i ten. Dobra, na w miarę dobry lucik. A, ja mam jedzonko, ale wezmę sobie do drugiej łapki. Dobra, typ, typy się klepią, a w tymczasem jakiś typ na mnie skoczył. Zero sojuszy dzisiaj. Tylko z Caterfishem można mieć sojusz, bo można mu zaufać. Kurde, czemu nikt nie ma bloków? Nie! Dobra, to już ostatnia siekiera. Lecimy tu. Wystarczy, że w ogóle dużo osób, jak w tych odcinkach bardzo dużo osób zabijamy. Jakby to była anarchia, znaczy nie anarchia, tylko po prostu za killa punkty, to byśmy mieli bardzo dużo punktów. Jakby coś się w ogóle dostawało, jakby się opłacało, ale tak to... Ale chociaż itemy. Dobra, idziemy już na homa. To jest w ogóle moja najbardziej, najcenniejsza rzecz.
Okej, tu mamy trochę sikierek. Dzisiaj nie... Dobra, i dzisiaj robimy sto osiemdziesiąt. W ogóle polecam wam filmik ze Stumble Guys. Ciekawe, kiedy młody Caterfish wbije. To jest już nasz serwer taki, ale na razie nie da, daję do... A dobra, to był koniec odcinka.